W ułamkach dziesiętnych liczba zapisana jest po przecinku. Najbliżej przecinka, patrząc od lewej strony, są jedności, przesuwając się w lewo dziesiątki, setki oraz tysiące. Oczywiście możemy mieć większą liczbę i wtedy byśmy mieli dziesięciotysięczne i tak dalej. Z prawej strony mamy część dziesiętną, kolejno setną, następnie część tysięczną i dalej część dziesięciotysięczną. Oczywiście możemy dopisywać kolejne cyfry i mieć kolejne miejsca po przecinku. Te ułamki dziesiętne możemy podzielić na ułamki skończone, czyli takie, które mają skończoną ilość cyfr po przecinku, ułamki dziesiętne okresowe. Poznasz je po tym, że występuje po przecinku cyfra lub liczby w nawiasie, to znaczy, że te liczby powtarzają się w nieskończoność. Oraz ułamki dziesiętne nieskończone, nieokresowe. Podałam przykład liczby pi. Liczba ta występuje na przykład w polu koła czy długości okręgu. Liczby nieskończone, nieokresowe po przecinku nie mają powtarzającej się sekwencji cyfr i te cyfry w nieskończoność występują. Ułamki dziesiętne skończone oraz okresowe nazywamy liczbami wymiernymi, ponieważ da się je zapisać w ułamku zwykłym. Ułamki dziesiętne nieskończone, nieokresowe są nazywane liczbami niewymiernymi, czyli takiej liczby nie zapiszemy w ułamku zwykłym. Jak zamienić ułamek dziesiętny na ułamek zwykły? Zapisujemy kreskę ułamkową. W liczniku zapisujemy liczbę, którą widzisz, bez przecinka. Oczywiście nie zapiszemy 0,3, bo to po prostu jest liczba 3, więc w liczniku zapisuję 3, a w mianowniku po zamianie ułamka dziesiętnego na zwykły zawsze jest liczba 10 lub 100 lub 1000 lub 10 tysięcy i tak dalej. Skąd wiemy, jaka to będzie liczba? Patrzymy na ilość cyfr po przecinku. Jest jedna liczba po przecinku, więc w mianowniku zapisujemy 10. Możesz zapamiętać, że ilość cyfr po przecinku to ilość dopisanych zer przy jedynce.
0,19, czyli 19 setnych. Liczbę 19 zapisujemy w liczniku. Nie piszemy 0,19. A w mianowniku, ponieważ są dwie cyfry po przecinku, zapisujemy 100. 2,13, czyli 2 całe i 13 setnych. Całą liczbę bez przecinka zapisujemy w liczniku 213, a w mianowniku, ponieważ są dwie cyfry po przecinku, zapisujemy 100, czyli 213 setnych. Ja tutaj całości wyłączać nie będę. 0,07, czyli 7 setnych. Siódemkę zapisujemy w liczniku, a w mianowniku 100, bo są dwie cyfry po przecinku. 7 setnych. Liczba 6,003, czyli 6 całych i 3 tysięczne. Całą liczbę zapisujemy w liczniku. Jest to liczba 6003. Liczymy, ile jest cyfr po przecinku. Mamy 3 cyfry po przecinku, czyli w mianowniku jest 1000. 603 tysięczne. I teraz przejdziemy do ułamków dziesiętnych okresowych. Te ułamki dziesiętne okresowe są liczbami wymiernymi, czyli da się je zapisać w ułamku zwykłym. Taką umiejętność nauczycie się w klasie pierwszej szkoły ponadpodstawowej. Jak to zrobić? Najprostszą metodą jest zapisanie tej liczby 0,3 w okresie, jakby to była nasza niewiadoma, czyli x równa się 0,3 w okresie. Zadanie polega na tym, aby pozbyć się tego okresu. Żeby to zrobić, obustronnie mnożymy przez taką liczbę, aby ten przecinek przeskoczył o tyle miejsc w prawo, ile cyfr jest w okresie, czyli razy 10. Otrzymujemy 10x równa się, przecinek przeskoczy o jedno miejsce, czyli zamiast zera będzie 3 przecinek, no i ten okres dalej będzie w nieskończoność, ta trójka się pojawiała. Podkreślamy i będziemy odejmować, umówmy się, że będziemy odejmować od dołu górę, bo wtedy będziemy mieli wynik bez minusów, nie trzeba będzie zmieniać znaku. Dostajemy 9x, 3,3 w okresie, odjąć 0,3 w okresie. Można wykasować ten okres, bo jak odejmujesz, on się skasuje i zostaje nam 3 całe. Dzielimy obustronnie przez 9.
I otrzymujemy x równa się 3 dziewiąte. 3 dziewiąte można skrócić, zapisać w postaci ułamka zwykłego, nieskracalnego, czyli podzielić na 3, 1 trzecia. Drugi przykład ułamka dziesiętnego okresowego. X równa się 0,19 w okresie. Trzeba przeskoczyć przecinkiem o tyle miejsc w prawo, ile cyfr jest w okresie. Tutaj są dwie cyfry, czyli mnożymy nie przez 10, tylko przez 100, czyli o dwa miejsca trzeba się w prawo przesunąć. Otrzymujemy 100 xów równa się 19, przecinek i oczywiście ten okres trzeba przepisać. Podkreślamy, odejmujemy, przypominam, od dołu lepiej odejmować górę. 100 xów odjąć x to jest 99 xów. Przy tym odjęciu te okresy się skasują i będzie 19 odjąć 0, czyli 19. I zostaje nam tylko podzielić przez 99. Zatem mamy x równa się 19 99. I ostatni przykład, 2,1 i potem dopiero jest ten okres. Zapisujemy x równa się 2,1 i w nawiasie trójka. I teraz tutaj uważajcie, to jest pierwszy przykład, w którym przecinek nie stoi od razu przed okresem, czyli najpierw przesunę ten przecinek o jedno miejsce, aby był od razu przed okresem, czyli pomnożę przez 10. I w zasadzie możemy zapomnieć o tym, co pisaliśmy wyżej, więc ja to skreślę. I teraz będę postępować w tej samej kolejności, co przed chwileczką. Przecinek ma przeskoczyć o tyle miejsc, ile jest cyfr w okresie, czyli o jedną razy 10 obustronnie. 10 xów razy 10 to mamy 100 xów. Jak przeskoczy ten przecinek, będziemy mieli 213,3 w okresie. Teraz możemy podkreślić i odjąć oczywiście w kolejności od dołu odejmujemy wyrażenie, które jest, odejmujemy górę. 100 xów odjąć 10 xów zostaje nam 90 xów. Po prawej stronie przy odejmowaniu skasujemy okres. 213 odjąć 21 dostajemy 192. No i podzielimy przez 90 obustronnie.
X równa się 192 dziewięćdziesiątych. Licznik będę dzielić przez 6 oraz mianownik będę dzielić przez 6. 192 dzielone przez 6 dostajemy 32. 90 dzielone przez 6 to 15. Jeżeli wyłączysz w całości, dostajesz 2 całe i 2 piętnaste. Aby zamienić ułamek zwykły na ułamek dziesiętny, musimy otrzymać w mianowniku dziesiątkę lub setkę lub 1000 lub 10 tysięcy i tak dalej. Więc będziemy rozszerzać ułamki. Jeśli masz problem z rozszerzaniem ułamków, odwołuję Ciebie do filmu pod tytułem Ułamki zwykłe. I przez ile pomnożyć piątkę? Jeżeli jest problem, możesz sobie wypisać wielokrotności liczby 5 i zobaczyć, kiedy dostaniesz 10 lub 100 i tak dalej. No to najszybciej otrzymamy 10, jak wypiszemy dwie piątki, więc trzeba pomnożyć przez 2. Pamiętaj, żeby licznik również pomnożyć przez 2. No to rozszerzam ten ułamek i otrzymam 3 razy 2 w liczniku 6, w mianowniku 10. I teraz masz ułamek zapisany w postaci 60 i możesz przejść na zapis dziesiętny. Nie ma całości. Popatrz, że licznik jest mniejszy od mianownika, więc wtedy nigdy nie ma całości, więc piszę 0 przecinek i wiem, że będzie jedna cyfra po przecinku, no i ta cyfra po przecinku, no to ona jest przedstawiona u góry i jest to liczba 6. Minus 2 25. 25, jak pomnożymy przez 4, to otrzymamy w mianowniku 100, więc licznik również mnożymy przez 4. Więc otrzymujemy minus. Nie zapominaj o minusach, bo Wy często zapominacie przepisywać znaki. 25 razy 4, może zacznę od mianownika, to jest 100. W liczniku 2 razy 4 jest 8. Minus 8 setnych, nie ma całości, więc zapisuję minus 0 przecinek. Będę musiała mieć dwa miejsca po przecinku. W liczniku jest tylko jedna cyfra, więc muszę pisać 0,8. Pamiętasz, że tu u góry nie wpisałabym tego zera, więc tego zera tam nigdy nie zobaczysz w liczniku. Więc jak w liczniku jest cyfra, a masz mieć dwa miejsca po przecinku, to wpisujesz przed tą cyfrą 0.
1 ósma. Jeżeli 8 pomnożysz, i to warto pamiętać, przez 125, to otrzymasz 1000. Więc licznik również razy 125. 125 w liczniku, 8 razy 125 to 1000. I teraz możemy zapisać liczbę w postaci ułamka dziesiętnego. Całości nie ma, więc 0 przecinek. Raz, dwa, trzy. Powinny być 3 miejsca po przecinku. No, liczba ma 3 cyfry, więc 125 po przecinku. Warto pamiętać, że 1 ósma to jest 125 tysięcznych. I ostatni przykład. Minus 3 całe i 4 piąte. Zrobię tak, jak Wy robicie, zawsze zamieniacie na ułamek niewłaściwy. To nie jest konieczne, ale ja tak zrobię, bo uczniowie tak robią na lekcjach. Więc najpierw zamienię na ułamek niewłaściwy. Jeśli nie pamiętasz, jak się zamieniało na ułamek niewłaściwy, tłumaczyłam to w filmie pod tytułem Ułamki zwykłe. To przypomnę, 5 mianownik razy całość. Mianownik się zawsze przepisuje. To, co wyjdzie, czyli wyjdzie nam 15, a tego minusa nie będę tu w tym zapisie uwzględniać. 5 razy 3 to 15 i do tej 15 dopisujemy liczbę, która stała w liczniku, więc otrzymujemy minus 19 piątych. Szukamy, jak uzyskać w mianowniku z liczby 5 dziesiątkę. No to trzeba pomnożyć przez 2 licznik i mianownik. Otrzymujemy minus 19 razy 2 38, minus przepisany, 5 razy 2 10. Zatem ułamek dziesiętny wygląda następująco. Minus przepisujemy i teraz zobacz. Są całości, bo licznik jest większy od mianownika, czyli są trzy całości, więc najpierw wpisujemy 3, przecinek, patrzymy, ile jest cyfr po przecinku, 1. Trójka została już zapisana, więc tą ósemkę trzeba po przecinku wpisać. I jest to minus 3,8.